W ostatnim czasie faktycznie tak było, że inflacja w Polsce była przede wszystkim pędzona kosztami do góry. Cały czas mówiliśmy o takim zestawie czynników, które wpływają na, na wzrost, na wzrost kosztów wytwarzania. Tam była energia, tam były surowce, tam były koszty pracy, tam były dodatkowe albo większe niż dotąd daniny, które się pojawiały. Niekoniecznie mówmy, że to są podatki, ale, ale gdzieś tam coś trzeba było jednak więcej zapłacić. Również koszty organizacyjne, bo ze względu na pojawianie się kolejnych przepisów trzeba było no, w jakiś sposób zareagować w firmie, żeby, żeby, żeby spełnić wymagania. I to przede wszystkim napędzało naszą inflację do, do, do całkiem niedawna. Kłopot polegał też na tym, że te czynniki, które zazwyczaj traktujemy jako jednorazowe impulsy, no zaczęły nam się w stosunkowo krótkim okresie czasu pojawiać w takiej bardzo dużej liczbie. Ba część z tych czynników, które zazwyczaj mówimy, że są jednorazowe, typu regulacja jakiegoś, nie wiem, ceny surowca albo, albo, albo energii, zaczęły nam się robić permanentne. Jeżeli na przykład widzimy, co się dzieje na rynku energii i o tym, że przedsiębiorcy od kilku już lat co roku dostają trzydzieści do czterdziestu procent wyższe rachunki do zapłacenia, no to to przestaje być coś, co można w jakiś sposób skompensować, gdzieś upchnąć. Natomiast w, w ostatnim czasie pojawiły się też elementy pierwsze związane z tym, że zmiana cen może być związana też ze wzrostem popytu. Bo do tej pory nie mówiliśmy tak, że ceny nam się rozpędziły, bo popyt jest nadmierny. Natomiast od miesięcy wiosennych, kiedy zaczęliśmy uruchamiać usługi, na nie był bardzo duży popyt, my jesteśmy bardzo wypuszczeni tym okresem lockdownu, kiedy nie mogliśmy gdzieś pojechać, nie mogliśmy spokojnie zjeść w restauracji, nie mogliśmy mieć wielu innych tego typu e, związanych z usługami e, aktywności. My poszliśmy masowo do, do, do tych punktów, ale też i czując chęć wsparcia tych przedsiębiorców po, po, po kłopotach, chcieliśmy dać im zarobić, no zaczęło się robić bardzo dużo popytu. Po, pojawił się też popyt odroczony na dobra o charakterze, na dobra przemysłowe, zwłaszcza te o charakterze trwałym. I to zaczyna nam dodatkowo rozpędzać inflację. W związku z tym rokowania, co może się dziać z dynamiką cen w najbliższych miesiącach, nie są jakieś szczególnie dobre, bo po okresie, kiedy mieliśmy pędzenie inflacji kosztami, teraz będziemy wchodzili w okres, kiedy mamy pędzenie inflacji no, wzmożonym popytem. Bardzo niepokojące było to, że choćby w maju pojawił się pierwszy taki bardzo niecodzienny, a silny impuls w postaci e, spadku poziomu depozytów ludności w bankach. I ja nie mówię o depozytach tylko jako o lokatach, bo oczywiście tam przesunięcia pomiędzy rachunkami bieżącymi a lokatami zawsze były duże i często bardzo komentowane na, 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 nadmiernie mocno, tak? No ale w tej chwili poziom sumy tych wkładów spadł. Zazwyczaj rośnie o kilka miliardów miesięcznie, a w maju spadł o, o, o pięć czy sześć miliardów, już nie, nie, nie pamiętam w tej chwili kon- konkretnych wartości, ale to jest zupełnie co innego, to jest zupełnie nowa wartość i prawdopodobnie duża część tych pieniędzy wylała się na rynek, przyspieszając sprzedaż detaliczną, ale też i w niektórych miejscach powodując, że przy mniejszej niż potrzeba ilości towaru pojawiła się też presja cenowa taka od strony, od strony popytu. W związku z tym niestety z inflacją może być tak, że musimy się przyzwyczaić, że jej podwyższony poziom będzie z nami na dłużej. A to niestety rodzi kilka niebezpieczeństw. Po pierwsze, jeżeli będzie ten czas przedłużony, to mogą się pojawić w gospodarce po bardzo długiej przerwie takie tendencje do tego, żeby wprowadzać systemy rewaloryzacyjne, czy w zakresie płac, czy w zakresie cenników firm. To oznaczało, że my jakby przyzwyczailiśmy się do tego, że inflacja nie jest znikoma, tylko że inflacja już jest istotnym czynnikiem, który wpływa na nasze życie gospodarcze, ale i społeczne i że trzeba ją uwzględniać. A niestety pojawienie się takich właśnie czynników związanych z tym, że będzie automatyczna rewaloryzacja w różnych sferach, no ugruntuje nam ten podwyższony poziom inflacji na, na bardzo długo. Sukcesem kiedyś naszego zbijania inflacji było to, że ludzie zapomnieli w ogóle, że coś takiego jak inflacja jest i po prostu w umowach między sobą, czy, czy osób, czy osób prywatnych, czy, czy biznesowych tak naprawdę nie uwzględniali tego czynnika, że istnieje inflacja, bo w średniej perspektywie tak naprawdę jej wpływ był zaniedbywalny. W tej chwili może się okazać, że my przypomnimy sobie, że jest coś takiego inflacja, zaczniemy się przed tym zabezpieczać, a to niestety inflację ugruntuje.